Bielawa będzie promować swoje walory za unijne pieniądze. Miasto pozyskało 136 tysięcy złotych na profesjonalne działania reklamowe, z którymi będzie chciało dotrzeć nie tylko do turystów, ale także do przedsiębiorców. Zaplanowana na 2013 rok kampania przewiduje promocję Bielawy w prasie, telewizji, internecie, folderach oraz na billboardach. Dzięki pozyskanym funduszom z Euroregionu Glacensis miasto dołoży do akcji reklamowej zaledwie 7,5 tysiąca złotych. Bielawa nie po raz pierwszy przeprowadzi kampanię promocyjną sfinansowaną niemal w całości z pieniędzy europejskich. W poprzednich latach właśnie w ten sposób miasto wykonało nową stronę internetową www.bielawa.pl, wirtualny spacer, mapy i foldery turystyczne, album fotograficzny, jak również witacze przy wjazdach do Bielawy oraz tabliczki informacyjne dla turystów. Tym razem w ramach kampanii zrealizowany zostanie film promocyjny, który wyemitowany zostanie w całym kraju. Oprócz tego Bielawa widoczna będzie na przenośnych billboardach oraz wykonane zostaną banery reklamowe i foldery, które idealnie sprawdzą się podczas targów gospodarczych i turystycznych. Za sprawą akcji promocyjnej o Bielawie będzie głośno również w prasie branżowej i na stronach internetowych.